Cześć, ja mam na imię Konrad, to jest Językowe to i owo i dzisiaj chciałbym zacząć taką cykliczną serię pod tytułem Sobotnie Polskie Szkoły za granicą. Robię to dlatego, bo yy, trzy tygodnie temu ja i moja żona wysłaliśmy naszego syna po raz pierwszy do właśnie Sobotniej Polskiej Szkoły. Yy, on ma cztery lata, prawie pięć i chciałbym Wam opowiedzieć, co zaobserwowałem po tych yy, trzech tygodniach u niego, a w zasadzie to tak naprawdę dwóch, chociaż poszedł tam trzy razy. Dlaczego? Bo pierwsze spotkanie było spotkaniem organizacyjnym, był apel pani dyrektor, później wszyscy rodzice wraz ze swoimi dziećmi poszli do odpowiednich sal lekcyjnych, no i tam pani nauczycielka opowiadała o tym, co i jak, jak to się będzie odbywać, jakie będą zajęcia, podręczniki, ogólnie no, te wszystkie sprawy organizacyjne. Każdy, kto ma dziecko albo <laughs> sam chodził kiedyś do szkoły, czyli praktycznie wszyscy, wie, o co mi chodzi. I później była tylko godzina, w trakcie której mój syn razem z innymi dziećmi był w klasie, no i rzeczywiście tam odbywały się jakieś zajęcia. Natomiast to drugie i trzecie spotkanie to już było za każdym razem po cztery godziny, więc tam już rzeczywiście coś z tego mógł wynieść. My mieszkamy na północy Anglii, o czym już wspominałem kilka razy. I tutaj większość dzieci, a może nawet wszystkie, mówią praktycznie po angielsku. Angielski jest ich pierwszym językiem, a polski jest najczęściej drugim, a nawet czasem pewnie się zdarza, że i trzecim, w zależności jaka jest konfiguracja, że tak powiem, pomiędzy rodzicami. No większość to są rodzice Polak i Polka, ale zdarzają się też rodziny mieszane, tak jak i nasza, czyli Polak i Filipinka. W naszym domu język polski jest drugim językiem, angielski jest pierwszym i filipiński Tagalog z Hiligaynon Ilongo jest trzeci. Co ja zaobserwowałem po tych dwóch, trzech tygodniach, w zasadzie dokładnie dziewięciu godzinach, w czasie których mój syn w tej szkole był. Otóż już pierwsza ciekawa rzecz stała się po tym pierwszym razie, gdy poszedł do szkoły, tam był apel. Pierwszy raz usłyszał w swoim życiu hymn polski i widział tyle osób śpiewających ten hymn.
I ta dla niego w jego głowie piosenka mu się tak spodobała, że <laughs> później już jak wróciliśmy do domu, chciał, żebyśmy zaśpiewali ją razem. Więc ja postanowiłem ciągnąć to i teraz śpiewamy hymn polski przynajmniej dwa razy dziennie. Śpiewamy rano przed wyjściem do jego szkoły brytyjskiej i w jakimś momencie wieczorem, gdy już wróci ze szkoły albo przed tym, jak pójdzie spać. I no, początkowo praktycznie nie wypowiadał nic, później się pojawiały jakieś pojedyncze wyrazy w czasie tego hymnu, bo ja śpiewałem, on się troszeczkę dołączał, najczęściej dołączał się do wyrazu Polski, ziemi włoskiej do Polski, ale powolutku, powolutku tych wyrazów zaczęło przybywać i teraz y, sam jest w stanie zaśpiewać prawie cały hymn, to znaczy tą pierwszą zwrotkę i refren, bo tylko tyle z nim śpiewam na początek. Ale często chcę, żebym ja śpiewał razem z nim, bo po prostu wtedy się czuję bardziej komfortowo. I tutaj mała próbka, jak on razem ze mną śpiewamy po trzech tygodniach. Chciałbym, żebyś sam zaśpiewał hymn polski, dobrze?
Jest nie tiweła, puti bede M M N D D zero I D D.
O, śpiewaj. Nie szelo, tylko szelo. Dobrze, dobrze, to jeszcze raz razem.
Yes.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim
Wodem
złączył się
narodem.
Dobrze, bardzo dobrze. I co jeszcze? Za każdym razem jak wychodzi ze szkoły, pytam się go, jak było? A on odpowiada po polsku, fajnie. Tak samo jak gdy wraca z brytyjskiej szkoły, też mi odpowiada, fajnie. Mam takie wrażenie, że coraz więcej wyrazów polskich wypowiada. Wypowiada też y, krótkie polskie y, zdania.
Typu hipopotam jest zielony. Akurat pokolorował hipopotama na zielono. Też coraz bardziej miesza wyrazy polskie i angielskie w swoich zdaniach i od pewnego czasu, chyba to nawet było po tym pierwszym, tym długim czterogodzinnym spotkaniu w szkole, gdy zaczął tłumaczyć moje zdanie, które ja wypowiadam do niego, tłumaczył je swojej mamie, mojej żonie na język angielski, co było bardzo fajne i nas to dosyć zdziwiło. Teraz już się przyzwyczailiśmy, nawet y, czasem, y, gdy ja coś do niego powiem, moja żona jego się pyta po angielsku, a co tatuś powiedział? No i on wtedy próbuje jej przetłumaczyć na angielski, co ja powiedziałem. Przyniósł też w cudzysłowiu y, zabawę ze szkoły do naszego domu i zaproponował mi, żebyśmy się bawili w balon. Ja mówię, jaki balon? Jak się bawisz w balon? Bawiłeś się w balon w szkole? Tak. A jak się bawisz w balon? W balon? Baloniku mój malutki, rośnij, rośnij, duży, okrąglutki. Balon urósł, że aż strach. Tutaj nie pamiętam. I zrobił trach. Więc zapamiętał krótką y, zabawę, krótki wierszyk, piosenkę. I teraz od pewnego czasu oczywiście razem z nim się bawię w ten balon. Czasem to ja go zapraszam, chodź pobawimy się w balon. Żeby po prostu to się w jego głowie utrwaliło. Natomiast teraz jeszcze chcę opowiedzieć troszeczkę o sprawach takich bardziej organizacyjnych wokół samej szkoły. Więc jak mówiłem, zajęcia się odbywają tylko w soboty, no bo jest to szkoła sobotnia. Przynajmniej w tej, do której mój syn chodzi od dziewiątej trzydzieści do trzynastej trzydzieści. Opłata, bo na pewno to Was interesuje, opłata to jest dwieście czterdzieści funtów plus dziesięć na, plus dziesięć na ubezpieczenie, plus dziesięć na jeszcze coś nie pamiętam, więc w sumie wychodzi dwieście sześćdziesiąt. No później jeszcze trzeba będzie do tego dokupić podręczniki, ale to nam pani nauczycielka ma przekazać. Podobno one mają być w granicach dziesięć dwadzieścia funtów. Zaobserwowałem też z przemowy pani dyrektor na, na apelu, że w szkole są klasy praktycznie od wieku cztery, prawie pięć lat, może niektóre dzieci już mają pięć, w zależności w którym miesiącu się urodziły, a więc od czterech lat do jakichś czternastu, piętnastu, czyli do odpowiednika naszej polskiej szkoły.
I dzieci już w tych wyższych klasach y, uczą się kultury polskiej, czytają polskie książki, polskie lektury. Słyszałem też o chłopcu, który na brytyjskiej maturze zdawał język polski i co ciekawe, gdy on zaczynał swoją edukację w sobotniej szkole, mówił bardzo mało po polsku, a prawie albo prawie wcale. No i po tych kilku latach, czyli no powiedzmy dziesięciu zakładam, zakładam, że chodził od, od czwartego roku życia do czternastego, zdał tą maturę i zdał ją na A, czyli na tą największą, naj, yy, największą, no odpowiednik polskiej piątki powiedzmy, no najwyższą ocenę. O, to jest ten wyraz, najwyższą ocenę. I to na razie na tyle. Oczywiście, tak jak wspomniałem, będę cyklicznie opowiadać o tym, jak te zajęcia w polskiej szkole się odbywają, co, co obserwowałem, jaki jest progres, oby nie regres języka polskiego u mojego syna. Myślę, że raz w miesiącu nagram coś i podzielę się tym z wami. I jeszcze zanim zakończę, chciałbym wam pokazać, jak to aktualnie umie liczyć w trzech, a nie dwóch językach. A teraz chciałbym, żebyś policzył po polsku.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
Dziesięć.
dziesięć.
Y ahora contamos en español.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco,
Seis.
seis, siete, ocho, nueve,
Diez.
diez. Muy bien.
Muy bien, sí. And now count in English.
Uno, dos, um, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
In English. Very good.
Twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirteen.
Mhm. Dobrze. A ile masz lat?
Four years old.
Tak, czyli cztery, tak?
Oh, yes.
Cztery. En español cztery jest?
Four.
No cztery, en español.
Uh,
Pamiętasz?
Oh, yes.
No to jak jest cztery? En español?
Uno, dos, tres, cuatro.
Tak. Cuatro, tak, cztery jest cuatro, tak.
Yes. <laughs>
<laughs> Dobrze, muy bien. I to już naprawdę tyle. Cześć.